Ty tam od sabotowania jesteś. Jelonek, ty się trzymasz kajdana jak coś.
Czyli co, na środek idziemy?
No.
A.
Ja już czekam.
No też. Ale widzę was.
Dobra, widzę nic może.
Dobra, łap kogoś.
No.
Tego łap. Nie, go łap.
Ej, nie zbójkowali.
Nie, czekaj.
Nie zbójkowali.
Trudno. To kogo?
Ej, no weź ta pomóżka.
Dangerosa łapać?
Hiterów.
No to Patty.
Puść pota.
No dobra, łap Patty. Tylko wątpię, że ktoś do niej wbije.
Gdzie wy jesteście?
Dobra, gdzie ty jesteś?
A, lag, F5 muszę.
Od skiny.
Dobra, łapiesz czy nie? Bo jak coś, to ja łapię Magicjana.
5 muszę. Czekaj.
Nie widzę.
Łap, łap, łap.
Kogo?
A czy ją?
Ej, no pomóż ta.
Łapałem 9:19.
No to wbijam. O, nie zdążyłem.
Nie, nie zdążyłem.
A nie, wbiłem.
Ja nie mogę wbić.
Bij coś.
Nie.
Kurde.
Do niej nikt nie wbije, o ile zakład. Weźcie ją, zjedźcie.
Nie wiem, czy też spektatorów to liczyłem, że ktoś o tym bije.
Wbijamy do tych? A nie, już mają fulla.
No, ja nie wbiję. Ja mogę spektatora łapać, ale za...
No to jeszcze czekaj, skończymy.
Łapie mi Magician.
Gdzie jesteś? Aha, tu. Dobra, kończcie z nią.
Złapali cię? Hudson?
No Hudsona, ja do Hudsona wbijam, więc skończcie z nią.
No,
Ona przedłuża, kurde.
aha, sabot.
Jezus, kurde, do nas wbił.
Sabot macie?
Odbił?
A, sabot.
Tak.
No, nice.
No to super igrzyska.
Jelonek, jesteś wolny? Halo, Jelonek.
A, GG.
Nie, drugi sabot.
Denol, wbijasz się?
No mogę spróbować, no.
No a jak?
Ma przyspieszenie, więc wątpię, że wbije.
Ej, weź ktoś do mnie wbij.
Nie no, wbiłeś.
Dobra. Dobra, leczy się.
Ej, ja może wygram 2 na 1. <laughs> Czekaj.
No pewnie i zejść.
To może być Hudson, tylko szkoda, że Magicjana nie weszło.
Dobra, wadaj paralizator.
Ja ci mobilkę daję.
Wygram. Masz ożywki?
Kto?
Nie.
Nie, kim ci? Bo ona się obraża, ma 7 KHP.
Co?
Jeszcze raz jeden paralizator na twarz.
No nie ma. Paluch do mnie wbił, elo.
O, dobiłeś.
Tak, tylko że my z Hudsonem mamy dwóch.
Aha, zginęła.
Ja są sabotę.
Sobie ten Kitaj Dunk. Proszę cię.
Ej, Paluch, ile masz ataku?
No, prezencik.
<laughs> Kurde.
Ale tanku.
Szacunek.
Ej, Paluch, załap, weź
Adore Delano walczy tu.
A no jednak sabotę.
kogoś.
Rumpel lata.
<laughs>
Dobra, nie, ja wolę po kolei.
Daj mi
Walczy pogromca jeleni.
No jak ty ślepotę masz?
Paluch, kogo weź?
Ale to nie wpływa na ten, to tylko obrażenia.
Jak nie?
O, Rumpel do nas wbił, dobra.
Status może wejść.
To co robimy, Denol?
Nie wiem, no można bić do Kajdana, ale tam stoją już przy nim 3 na 4.
O, dobra, on ślepą. Dobra, wziął w niego ślepa. Ej, lol.
Albo do jelenia, bo on walczy...
Jaką furię walnął? Ej, lol, ale ja mam bójkę teraz.
Gdzie jest jeleń?
To nie,
Ej, <laughs> jaką ja mam bójkę?
tu widzisz, gdzie stoję? Przede mną.
O, to wbijamy.
Ja Paluch, Rumpel jestem, elo.
No.
Nie dobili Rumpla, elo.
A, no tak.
Ej, Westersa, Westersa, Westersa.
Przybyć. Trochę lipne tury.
Westers.
O, git, wyrok na mnie. <laughs>
<laughs>
Jaki debil.
Okej. Felek nie dobije Westersa, ale on ma klątwę? Nie.
Tak skomentuję. Ale od razu jadę ślepą, jak coś.
Ej, to Westersa niech czeknie, jak jest Felek.
Kurde.
Niech go czeknie.
Albo i nie pojadę. Furia.
O, mam furię.
Po co w nią paralizator?
Chybienie.
No to furię musisz chyba.
No chyba. Oby weszło dobrze. Ślepota.
Furia.
Furia. Ślepota.
Ja też furię bić, czy mgłę, czy wyrok, czy...
Słabo trochę. Może łeb próbuj.
Meguj.
Nie mam mega.
A.
Ok.
O, jak wlazło.
Ojej.
No, najsik.
O.
Ej, ja może pierwszą rundę wygram.
Jeszcze zabił ją.
Ale w herbatę nic, kurde.
No.
Okej, nie wbił, dobra.
Pan też jeszcze będzie spał.
Stawiać się czy bić kogoś?
Zostaw.
Okej, wasted.
Chociaż dziwne, że bialog.
Mhm. Dobra, daję ci
Dobra.
O, czemu Felek nie bił?
lodło.
No mówiłem.
Dobra, Rumpel wichura? Dobra, ugraliśmy.
Dobra, jest na
Może zwyrokuj tał, a ja nie wiem.
Ej, dobra. My ugraliśmy.
Na 6.
Bo herbaty zwyrokować lepiej, bo tał ma i tak klątwę.
Dokładnie.
Dobra, ugraliśmy.
Dobra.
My ugraliśmy. Ej, wchodzić do was. Dobra, do was nie wchodzę. Idę po prezent.
Znaczy może do nas bić, bo nam idzie całkiem dobrze.
No.
Może mieć ożywkę.
Okej.
Wbijać.
Oni przedłużają się tutaj.
Paluch wbił, dobra.
O, pięknie.
Dobra.
Mikstura. No nie.
O nie.
Dobra. To ja się leczę.
Na następnych igrzyskach, znaczy na następne igrzyska chyba nie idę.
Ja pierwszą walkę mam wygraną, więc dobra.
Oni już poszło bez ślepe, u nas jeszcze może ktoś walnąć.
Ej, teraz nie wiem, do kogo wbić.
O, chybił.
O,
Nie mam do kogo wbić.
Furia bić, czy...
Nie wiem, chyba że ściągniesz kogoś.
Ja za
Prosto.
Tak nie, no to możesz furię chyba.
rumpelem latam, może do niego wbiję. Albo on do mnie, nie wiem.
Nice.
jak pięknie.
Dobra, to ja już tutaj idę na inną społeczność.
O, Razor mnie chyba chce złapać.
Jeżeli wejdzie w tał. Weszło, dobra.
O, złapał mnie forever. Rumpel, weź wbij.
Jakieś multi? Nie wiem, czy jest paluch. Jak nie, to niech...
Ej, Rumpel. Weź ktoś wbij.
To... Dobra, walnę multi, bo i tak asasynek dobijesz.
Dobra.
Dobra, Rumpel wbił do mnie. Dzięki.
O, prawie zginęła. O, prawie oboje zginęli.
A myślałem, że mnie wyrok.
Nie wiem, może lepiej dobić tał normalnie i później nie ryzykować multi.
O, dobra, to wygraliśmy my chyba. A nie, Razor.
Bo i tak nie ma tury potem.
Co to za farty?
Podali.
O, babeczka kokosowa.
Ej, Rumpel, dobijesz?
No kurde, idź tu.
Dobij, dobij, dobij. Dobra, dobiłeś.
Albi, już tam przegraliśmy, tak?
I dalej się bawię.
Tutaj Droxy jakiegoś wbiłem 2 na 50.
O, dobra, Paluch bił.
Jest.
Musa leje.
Liliana tutaj lata.
Kurde, wbił się Razor.
Saraj.
57 do niego bił.
Żeby króla.
Co to za śmiech?
Wbijać do nich, czy... A nie, nie wiemy obaj.
Mój.
Czekajcie.
To co robimy?
Nie wiem, tam senseje walczą ze spektatorami.
Niech ktoś, możecie wejść do...
O, tego!
Ale jeszcze Liliana jeszcze lata.
Dawaj. A nie, pomyłka. Już go zaatakowali.
A, gdzie ma wbili? Nie, no do sensejów wbijamy. Bo inaczej chyba nie ma za bardzo do kogo. A senseje walczą. Będzie 4 na 3 raczej, jak wbijemy do
No to dobra.
No oni tutaj przedłużają i...
spektatora i...
Jak coś mogę pomóc?
Trochę marnie to w ogóle, ale okej.
O nie, nie uleczyłem Semany, ja pierdzielę.
No nie. Ale oni tego jeszcze nie wiedzą.
Wstyd.
Chyba.
A wy gdzie jesteście?
Sorry, do nich wbił.
Liliana tutaj sama zostaje.
Ożywiam, bo i tak, albo wyrok walnę w kogo. Spektatora, bo ma skupienie, walę wyrok.
Jaki pocisk.
Okej?
No.
Dobra. Oni się już skończyli.
Żeby i tak nie ma sensu, bo jeszcze Icek ma czeka.
Ej, Paluch, weź dobij Razora.
Felek chyba ma mniej defa niż Musarek. Musarek ma dużo, o ile wiem.
Dobiję, dobiję.
O, Robo.
Dobra, dobił. To wygraliśmy. Jak nie da pośki albo...
No i szybko łapcie robo i tak dalej.
Ożyw Karol.
Bo oni zaraz Lilianę złapią.
A ja mam dubla.
Robo sobie chyba.
No nie, co on robi?
No nie.
Ja pierdzielę.
No i dobra, wygraliśmy.
No, spektator nie wbił. Miło.
Dobra, szybko kończcie.
No nie! Jezu, lewy wbił.
The fuck, Hudson.
Nic.
Dobra, ale chyba to ubijemy.
Nic.
Ej, Rumpel to najwyżej dasz tego.
Dobra furia.
Ten. Rumpel najwyżej dasz przeczekanie. Jak go nie dobijemy.
Dobijajcie.
Robo mnie zaatakował.
Dobra, dobiliśmy. Rumpel dobił.
No i łapcie, znaczy...
Ślepota.
Kurde.
Weszło oba.
No to zgon.
Ciebie furia. Nie, kogoś zabijesz chyba. Albo nie.
Ja za Rumpelem będę chodził, już ja z
Łapcie tego.
Ślepotę mam.
nim sojusz.
A mi...
Nie, nie, ty masz ten, na sabota iść.
Masz ślepotę? Aha.
Łapcie tego Głośpota lub Lica, Rumpel.
Pomóżcie, Robo.
Felgi i gówno.
No bo oni Hajowskiego zaatakują.
Dobra. Pośkę.
Niech pośkę daje.
Jak mnie nie złapią. Mnie nie łapcie, bo przegram.
Łapcie ich.
A ja z Rumplem tutaj trzymam.
Nie wbiliśmy jak zawsze.
Ja z Rumplem trzymam. Ja za Rumpla, ja za Rumpla.
No dobra, łapcie już. I wbijać.
Dobra, ale jak nie nas przeżyje.
O, wezmę w ogóle rzeczy.
Ej, ale cisnę Robo.
A. Dobra, fajnie się rozdzieliliście, nie? Paluch sam zostaje. O, z Rumplem. Liliana niech wbije do tego, Soniego.
No nie mamy na pośkę. Próbować się odnowić?
Gdzie jest Liliana?
No.
Tu. Aj. Hajowski.
No.
Ale ty to zwaliłeś.
Mam barierę magiczną, to nie powinni mnie dobić. Chyba że
Do mnie.
No o co ci chodzi?
ktoś czeka.
Jak oni mnie złapali?
No, trzeba się bardziej zastanawiać.
O, chybiło.
Dobra.
No to teraz szybko wbijajcie do tego, do tych. Rumpel nie wbija, a Hajowski na sobotę.
Ja nie wbijam na
Albo...
Tak, coś to ja dobiję felka z kamienia, a Sensei walnie po...
sabota.
Dobra, nie dobiję, to walę pośkę od razu.
Dzisiaj nie.
No. A dobra, nie ma co wbijać do tych.
Ej, Rumpel, wbijemy do Agabelli tam czy nie?
Gabeli.
Niech Paluch tam wbije, bo... A. A dobra,
Dobra, ja mam
Będzie musiał ci
niech Hajowski zrobi
palucha.
urodzić, bo Icek cię dobije.
to chce.
Głodny niech ci da.
Ja za Rumplem i chodzę. Ej, paluch, kogo łapiemy? Znaczy, gdzieś biję. Ja chyba wbijam do Agabella na koniec. Jak nie będę miał już czasu.
Bójkę dać.
Czekaj, ja wam powiem, jak tam sytuacja wygląda. No wbijać, ej, fast, fast!
O.
Wbijać! Wygrywają, dawać!
Mgłę czy furię?
Fast.
Mgłę może.
Jak chcesz.
O kurde, paluch, ja mam 2 minuty.
Nie wiem, czy będę zwiększony na status.
Hajowski, dawaj do tych, do nich.
Do kogo?
O, nice.
Do... Czekaj.
A i tak ci nie komuś uśpienie. Cyk ma wszystko.
Do tego.
Dobra.
Do nich, do Głośpota i Dorka.
Nie wbijam, bo ja dzisiaj sabata nie chcę. A czekaj, a gdzie oni w ogóle są? Głoś pod Dorek. Ale na sabot?
Ej, nie ma robo.
Rumpla, widzisz?
Ej, ale na sabot czy nie?
No, Musarek ci dobije chyba.
A dobra, ja idę do Rumpla. Ja do Rumpla wbiłem.
To fast.
<laughs> Niech cię ożywi.
Ubił.
Ja do Rumpla wbiłem.
Niech dobija. Runa.
I wjeżdżam ze ślepą.
Dobra.
Chociaż nie, czy bójca ma uśpienie, to nie.
I Dorek pewnie pośkę.
To dam ci jedno i ten.
To jeszcze nie. Ja potem ślepą walę.
Rumpel niech ten.
Mogę wbijać.
Albo niech...
Ten, bo oni...
Nie, ja cię odnawiam i ty
Tak.
Odno mi niech da.
walniesz ślepą na bok.
Poświęcenie, wiedziałem. Dobra, głoś podbił. Kurde. Ale niech Dorek na pewno nie wbije. Więc pewnie
Dobra, a ja co mam robić?
To jest losowość.
da ceka komuś. Albo wyrok, no.
Też ślepą?
No ślepą możesz.
Ja ożywię, ja postawię.
Postaw Rumpla.
Ej, Paweł.
Postawiłem Rumpla.
Furia.
Wlazło?
I teraz wbijcie tego.
Wlazło?
Wlazło. Nie wlazło.
Ej,
Blitz.
Wlazło. To nie masz co poprawiać, jak jest tyle.
Dobra,
Felka może ściągniesz na hita.
Nie no, walnę multi-atak.
Spowolnienie. Ej, no, Rumpel cały czas wali spowolnienie
Nie, może próbuj felka. Felka próbuj.
no, zdejmę doliczymy.
i wchodzą i zabijają. Backblitz.
Dobra.
Pewnie
Wyjdź.
Jakby był kryt, to
Tak.
to
byś dobił. I tak teraz poprawiasz.
poświęcenie.
Dobra, furia to ten.
Ej, jak Dorek wbił? Nie.
Możecie być.
No ale mega i tak.
Źle.
3, 2. Albo co oni na czas grają?
Dobra, niech...
Ej, Rumpel, ten, a Darek zdążył ślepą?
Kogo bić? Pelka.
Niech jak mi się przerówka może.
On dobije rumpla pewnie.
No.
Albo dobra, niech ten kawalery.
Postaw go i on dobije.
Głoś pota. Głos, dobra, to...
Co jak mało? Ile on ma ataku?
Rumpla stawia.
To jest bardziej defer, wiesz co?
Ożywienie. Rumpel, głośpota
A.
Dobra, padł.
dobijamy. I później, dobra, głośpot później Darek
No i dobra.
Próbujemy zrobić spektatora, czy może
pada. Dobra, głośpota, Rumpel, Rumpel, głośpota.
Już to nastawię.
jego walnie, co? Czy multi?
Sara.
Czekaj. Oni tutaj są?
Dobijcie tylko.
Paluch i ten.
Autoatak czy multi?
Musaraja.
Arabella
Nie ten. Niech
No Saraj
ten.
oni grają na czas.
coś
Kamień runa, kamień runa, dobra, wygraliśmy.
Paluch, graj na czas z Jelonkiem.
Saraja. A.
Okej.
Dobra, wygraliśmy.
Chojewski cisza gadaj.
Znaczy, nie zabijajcie się.
Dobra.
No to mogliśmy...
Okej, my wygraliśmy.
Albo...
Nie no, furię możesz próbować, nie?
Furia, no.
Ja już nawet daleko, daleko doszłem.
Furia.
Patrz. Na moje
That's what she said.
Nic.
Weszło.
Tak, nie będzie wyszło.
igrzyska.
Aha, w jaki ten spektatorem jest nie mam pytań.
Na moje igrzyska to jest daleko.
Chciałam sobie spróbować zabić. Bo on i tak ma klątwę. Wicka wasza furia to tamten.
Tego.
O jest, ej, Rumpel platyna jest. Zaraz mnie łapią, zaraz mnie złapią, to wiem.
Nie no, niech dobiją Micka i tyle.
I ceki tak nie.
No tak.
O, spektatora.
O!
No, to dobiję.
Ej, spektator, ej, Aseka, ty odpadłeś czy żyjesz?
Ale Sara i tak da ten pośkę.
To paraliza...
To nie mamy przerówkę.
A nie. Przeczekanie na niego.
Ej.
Ej, paluch jest, czy odpadł?
No.
Oni się biją z Jelonkiem.
A, dobra.
Dobra.
Rumpel.
Nie pójdzie pośka, no.
Nie wbiją się
Jezu, oni tu jeszcze walczą.
Ja wbijam.
chyba.
Ej, wbijać do rumpla?
No mają dobrą tę.
Do mnie.
Rumpel wbijać?
No, bym się nie
Aha.
Dobra, ja wbijam do rumpla.
Dobij Icka.
No, ja go dobiję.
Magiciany już.
Dobił.
Ej, wbij ktoś.
Zabijcie go, no w czwórkę go zabijeta.
Jak masz paralizator, to paralizator.
Spowolnienie. No i dobra.
Żadnego.
No i szybko dobijać.
Nie govory, dajcie mi.
O Jezu.
Te skończyły, jak coś.
O Jezu, dobra, przegraliśmy.
No i rynek kamek, żeby być spokojnym, nie?
O Jezu.
I uważajcie na soboty.
Jak mnie nie, znaczy mnie, no, mnie dobiją.
No i jakieś.
No i elo, padłem.
Teraz się uleczy. Tyldę od razu.
Ej, wbije ktoś szybko, czy nie?
Mega magiczne uderzenie. Było.
Ej, tyga bicie.
Dobry drop. Kogo bić?
Tyga. Bo oni się biją.
No, to dobra. Walcie ich.
Ale on jest...
Jeden niech tyga zaatakuje, a drugi niech Magiciana.
Srabiał.
No, rozdzielcie ich.
Rumpel wbij.
Nie widzę Macana.
Ja, dobra, przegraliśmy.
A tu jest.
Rozdzielić?
Dobra,
Rozdzielić.
No, rozdzielać.
łapię Macana.
Magiciana i tyga.
I mistrz niech pójdzie do Senseja, a Asek do Donala.
Bije.
No.
Bije, dobra, padliśmy.
Dobra.
A tak do Donola, do Magiciana.
Dawać. Asek do Donala.
Serio.
To ma matura.
A.
Welow skończył, więc trochę jesteście w słabej sytuacji.
No i Kses też.
Więc musicie ich zabić.
Ile ja walk wygrałem?
Mistrz są tu mistrz, weźcie z nim od mistrzów.
3 walki. No.
Wbili tam do nich.
No, leżycie już.
Jest 2 na 2 tam.
Niech ten Paluch skończy i do Magiciana. Lub pogromca jeleni.
O nie.
I na sobota niech pójdzie.
Jej.
No to przegraliśmy.
A to niech kończy Paluch lub Jelonek.
Mogliśmy jednak czekać i zrobić 4.
Ja mogę się urzekać.
Zgon.
Nie no, próbujcie, może dacie radę.
No ale mówię im, Paluch i ten Jelonek mają skończyć i pomóc. Bo oni 1 na 1 mają.
A Asasynek kto się złapał?
Tak, albo Paluch, poddajcie się. Któryś z was.
Ten Paluch ma więcej tego. A tak.
Co robi?
Jednak poddajcie się. I Paluch wbijaj do
Poświęciłem się.
I
asasynka.
Walę ślepo, no bo co innego.
patrz.
Szybko! Dobra, Asek padli. Dobra, Paluch wbił.
Weszło.
U.
Czekaj, gadam wam, ile mają many.
Nie weszło.
Dobra.
Dobra, marnie.
Ta furia taka.
Na furię jeszcze?
Asek może walnąć furię.
Co? Ale ja mam te paraliż.
On ma czeka.
Dobra.
I tutaj bym się leczył, to mnie dobili, więc...
No, a nie, Asek tam.
Niech pan dobije go teraz.
Możesz go stawiać albo...
Wilowa. Bo nie da.
Nie.
A, to wyszło.
Wyszło. Ale dużo dostał. Niech...
No to leczyć go.
Asek weź tam zabij.
No.
Dobra, Asek lepniej.
Nie, to teraz przeczekanie poleci od Magiciana chyba, nie? Czy nie ma?
Aha.
On chyba rzucił nas, on nie ma.
Na mnie użył. Ale ma porażenie chyba. A mobilkę dał.
Nie, mówię tak.
No, wyrok Willowa.
Lewa.
Ślepą.
To, no.
Ślepą albo daj czeka welowo.
No wyrok Willowa.
A nie furia lekka? Czy już nie macie?
No.
Ślepa furia.
Kurde.
Czemu furia?
Jezus, Paluch.
Nie. Zepsuł.
No furia.
No jeszcze furia Willowa.
Chociaż zaraz.
Jesteś dobry.
Wlazło dobrze.
O, dobra.
Ale...
No w sumie.
Okej. Ej, może, czekaj.
No i tak to daje, no i
Weź
No i stawiaj tego, stawiaj Denola.
tak nas potem.
Nie mam już.
A, no.
A nie ma wyroku.
No to GG igrzyska.
Bij ktoś.
No.
Asek, nie wiem, dawaj.
A, na następne igrzyska nie idę, serio. Nie wiem po co.
Ja pójdę, bo dzisiaj wygrałem trzy walki chyba.
Ja miałem inne zadanie.
No tak go zabiją.
No Asek dostanie czeka znowu.
Więc jak na mnie to jest najwięcej.
Co to zabiją tego palucha?
Ale i on mówi, że Asek dostanie czeka od Petry.
A tam czek nie ma.
No i...
Kupa. <laughs> No jak ci da czeka, to poddaj, bo to nie ma sensu.
No, poddaj.
Ale ładnie było.
Easy wygrana. <laughs> Easy wygrana.
No jak sobie to kupują, to mają z wygraną, Boże.
Nie opłaca się łapać, póki nie ma tak późno pojedynczo i lepiej już robić te 4 na 4.
No ty nie wiem, po co wbijam.
Patrzeć. Z.
Że osób zostało?
A, całe magicjalne i walowe.
No.
Szkoda gadać.
No to nie było tak źle.
Ej, Palucha, Paluch też padł. No to Paluch ja też padłem. Te igrzyska kto wygrywa? Ten Acid Save You So Bull wygrywa? Pewnie tak. Macon się podda. No to wiedziałem. No to on wygrywa.
No bo ten. Kimchi się bił z Hajowskim i Paluchem wcześniej.
Pierdol.
Dobra tam, walić te igrzyska.
Aha, dobra. To wygrywa Tyk Platyna czy...
Denolowa, ten Fanta chce do sojuszu.
Co?
No to?
Czodziek pisze, że Fanta chce do sojuszu jakiś.
To wygrywa. Ile ja mam żetonów?
A ja mam pomysł. Weźmy 4 na 4 chociaż raz zróbmy na następnych igrzyskach. I się nie zastanawiajmy, tylko od razu łapiemy.
Mhm.
Jeden mówi nick i od razu go łapie.
No,
Bez zgody innych. Nawet jakby to było.
Ja nie łapiemy takich nubów jak Patty, bo i tak do niej nikt nie wbija. A potem będą nikt
nie wiem, liczę, że skoro się skumplowali z spektatorami, to do nich wbiją.
nie wbije, łapiesz albo maców, albo wolowów, razorów i tak dalej.
No lepiej spektatorów, bo oni są bez odpowiedzi i
Tyk pewnie już pada.
No, bo nie ma sensu Patty łapać.
wiecie.
Tyk padnie.
Nawet czy wygrane walki, zanim byśmy padli zas. Jakbyśmy teraz wygrali na nich,
Mieliśmy walkę 6 na 2, także no polecam.
wygrali na nich, no to by było znowu 3 na 4.
Mhm.
Ej, Alwi, liczy się to, że kogoś zabiliśmy.
A ja zabijam trzy.
Tak, kogoś... Dobra.
Majowski miał jedno zadanie sabotować, a doszedł dalej.
Ej, serio dalej od was doszedłem? Czekaj chwilę.
No pomyśl, jak mieliśmy dwa saboty. Ej,
A w której walce?
No.
W pierwszej?
drugie igrzyska z sabotem.
W drugiej walce mieliście saboty.
Ja to bym tak ogólnie zrobiła, że zamiast się bawić 4 na 4, to bym wbijała do każdego na sabot. Ale to było złe, bo w końcu i tak by nie przeszli.
Co zrobię postacie pod saboty i powiem siostrom, by klikały. I sabotowały ich.
Znaczy tam tak długo walczą.
A, cześć, ty no.
To kto wygrał?
No, Hydra.
Chyba.
Tak nie będzie. Dobrze, no to szczęść Boże na nowy weekend i w ogóle.
Nie chce mi się już grać w tą grę.
Kappa. Kappa. A